Cześć wszystkim i witam was w kolejnym, piątym już odcinku z Call of Duty. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku Tirpitz. Przejdźmy do flesza historycznego i dowiedzmy się nieco więcej o operacjach związanych z tym statkiem. Zobaczmy, co ma nam do powiedzenia historia, ta prawdziwa historia. Tirpitz, niemiecki pancernik z okresu drugiej wojny światowej, bliźniaczy okręt Bismarcka i największa jednostka Kriegsmarine w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. Pancernik Tirpitz jest największym okrętem wojennym, jaki kiedykolwiek służył pod banderą niemiecką. Budowę okrętu rozpoczęto w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku w stoczni Kriegsmarinewerft w Wilhelmshaven. Został zwodowany pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Matką chrzestną była córka admirała Alfreda von Tirpitza. Okręt wszedł do służby dwudziestego piątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, a jego dowódcą został Karl Topp. Przez następne miesiące przeszedł serię prób na Bałtyku, osiągając gotowość bojową w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Nasza misja tyczy się operacji Tungsten, czyli niczego innego jak rajdu okrętów lotnictwa morskiego Royal Navy w czasie drugiej wojny światowej, którego celem był niemiecki pancernik Tirpitz. Celem operacji było uszkodzenie lub zniszczenie Tirpitza na jego kotwicowiskach w Kafjordzie północno-wschodniej Norwegii. Nim zostanie w pełni wyremontowany z uszkodzeń zadanych przez miniaturowe okręty podwodne typu X podczas operacji Source i będzie gotów do podjęcia działań bojowych przeciw alianckiej żegludze. I tutaj bym się skupił właśnie na tej operacji Source i miniaturowych okrętach typu X, ponieważ wydaje mi się, że to jest tak naprawdę tło historyczne, na którym opierał się Activision, tworząc tą misję. Miniaturowe okręty typu X. Były to okręty z czasu drugiej wojny światowej, w których skład weszło aż dwadzieścia sztuk takich tworów. Do największych sukcesów tych okrętów należy uszkodzenie niemieckiego pancernika Tirpitz. Po raz pierwszy okręty wykorzystano w boju podczas operacji Source, której celem było wyeliminowanie z czynnej służby niemieckich ciężkich okrętów stacjonujących w norweskim fiordzie Altafjord. W wyniku operacji utracono wszystkie sześć jednostek, które brały w niej udział. Okrętom X sześć i X siedem udało się umieścić ładunek pod kadłubem pancernika Tirpitz. W wyniku eksplozji niemiecki okręt doznał poważnych uszkodzeń i nie udało się doprowadzić go do pełnej sprawności do czasu, gdy zatonął w wyniku nalotu alianckich samolotów w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Takie jest tło historyczne, moi drodzy, ale mogę wam jeszcze przekazać troszeczkę informacji na temat samej operacji Tungsten. Tirpitz generalnie szalał po północnych wodach Bałtyku i Morza Północnego, niszcząc konwoje, transportując dobra z Wielkiej Brytanii do Związku Radzieckiego w ramach Lend-Lease'u, czyli Brytyjczycy pomagali Sowietom wzmocnić ich szeregi, a Tirpitz był realnym zagrożeniem i jak tylko podnosił kotwicę, to wszyscy się rozpraszali wycofywali i zazwyczaj konwoje były niszczone przez lotnictwo, uboty i tym podobne. Tak więc eliminacja Tirpitza była dosyć kluczowa, jak sami możecie teraz stwierdzić. Generalnie prób było multum. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego Brytyjczycy kilkukrotnie atakowali Tirpitza. szóstego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, gdy pancernik wyszedł w morze z zamiarem przechwycenia i zaatakowania konwoju P Q dwanaście, lotniskowiec H M S Victorious, który był w eskorcie konwoju, podjął próbę ataku z użyciem bombowców torpedowych. Samoloty zrzuciły dwadzieścia torped, ale żadna nie trafiła. Kilkukrotnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku i tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku bezskutecznie atakował Tirpitza na jego kotwicowiskach bombowce R A F u i sowieckiego W W S. dwudziestego trzeciego września w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku dwa brytyjskie miniaturowe okręty podwodne typu X zdołały przedrzeć się przez zapory chroniące pancernika w Kafiordzie. Był to element operacji Source i umieściły pod jego dnem miny. Atak ten spowodował rozległe uszkodzenie Tirpitza i spowodował wycofanie go z linii na sześć miesięcy. Czyli no, poniekąd alianci odnieśli sukces, chociaż nie było wcale łatwo. Fiordy były trudnym terenem do walki i wydaje mi się, że bombardowanie czy używanie torped, kiedy Niemcy używali siatek antytorpedowych i tym podobnych, mieli dosyć dobre stanowiska przeciwlotnicze na tym Tirpitzu i w okolicach tych fiordów, było naprawdę trudnym zadaniem. Tak więc, no, nie odnosi się to zbyt specjalnie do misji, którą widzimy, bo my w tej misji podkładamy ładunki wybuchowe w kotłowni, paleniskach, tak? To paleniskach, silnikach, no na silnikach podkładamy ładunki wybuchowe w tej grze i przejmujemy dokumentację z mostka, aczkolwiek nie ma to w ogóle spójności z rzeczywistością i z tym, co się działo naprawdę. No ale Activision chciało po prostu umieścić tego Tirpitza w grze. No. Coraz bardziej weryfikuje się to, żeby nie uczyć się historii z gier, przynajmniej nie z Call of Duty. Dobra, to teraz przejdźmy z powrotem do odcinka. A teraz kontynuujmy naszą rozgrywkę i zobaczmy, jak widzi to Activision. Hakoja, Norwegia. Wow, tam gdzieś w oddali widać jakieś tereny w ogóle. Powiem, że nigdy, ale to nigdy nie widziałem tutaj jakichkolwiek bitmap, które by przedstawiały coś w tle. Zawsze była ciemność i statek, ale ten DigiVoodoo z poprawioną grafiką zdecydowanie daje radę. Naprawdę, jest mega. Zainwestowałem trochę w oświetlenie, dorzucone jest teraz dodatkowe światełko, które no, będzie wspomagać nieco widoczność na mojej kamerce w prawym górnym rogu, tak żebyście mieli trochę przyjemniejsze wrażenia z oglądania gry i mnie, o ile można w ogóle stwierdzić, że jest to przyjemność. <laughs>
Okay, we're clear to approach. Evans, you and I will need to get below decks and find the armament before we can cripple the engines. Stick with me, and unless your German's improved, let me handle the talking. Waters, you stay here. Be ready to leave at a moment's notice.
Jak na razie w zadaniach mamy tylko i wyłącznie wejść na pokład Tirpitza.
Bitte um Erlaubnis, um an Bord kommen zu dürfen.
Erlaubnis erteilt.
Dobra.
Dürfte ich wohl Ihre Papiere sehen? Wo ist Fregattenkapitän Schmidt?
Er musste zu einem dringenden Treffen mit Admiral Dönitz.
Alles in Ordnung? Willkommen an Bord.
No i dobra, udało się nam dostać na pokład, no to lecimy za Price'em. Irytujące w tej części jest to, że jakbyśmy się nie poruszali, to zawsze będziemy szybsi od Price'a, czy na kuckach, czy na stojąco. Słuchajcie, chyba zrobię tutaj cięcie. Żmudne, żmudne, powolny proces, ale jesteśmy coraz bliżej celu, jeśli się nie mylę. Hangar został otwarty. Nie wiem, jak bardzo realizm Tirpitza jest oddany. No, patrząc na tamę Eder, całkiem fajnie to zrobili, więc może i Tirpitz jest realistyczny. No jestem, Price, jestem. Mhm, miałem wejść. Okej, co teraz ja mam iść pierwszy? Nie no, chyba ty masz iść pierwszy. No idź, idź. Widać, że ziomek nie jest stworzony do chodzenia, tylko do akcji, nie? Gubi się, jak musi gdzieś pospacerować.
Dürfte ich wohl Ihre Papiere mal sehen? Ich muss das überprüfen. Einen Moment bitte. Ich habe einen Offizier hier. Er sagt, er habe Papiere. Hallo?
Mhm.
Grab a weapon and explosives, quick! The ship's boilers line these passageways. Place your charges as we go. This place will be crawling with Krauts.
Dobra. I tu się wreszcie akcja jakaś zaczyna. Oj, brakło amunicji, żeby go dobić. No wychyl się. Ojejku. Niedobrze, niedobrze.
Your charges as we go. This place will be crawling with Krauts.
Padaj, typie. Dobra, M P. Gdzieś tutaj chyba też trzeba było ładunek wybuchowy podłożyć, ale nie widzę znacznika. Może gdzieś obok. Nie, no tutaj. A nie, bojlery, czy na tych piecach całych. Czyli z tej strony po prostu. Nie ma Price. Wiecie co, nigdy na to uwagi nie zwróciłem zbytnio. A tutaj przecież Price leży. Cholera. A oni skąd się tu wzięli? Oj, granaty. Teraz co mamy? Zniszczyć radar przeciwlotniczy, okej.
Zabił mi przez skrzynkę. Mam tu jakiś safe? Mamy. Dobra, chyba się nam udało wyczyścić teren. Całkiem bezpiecznie powinno być. Chyba tutaj musimy gdzieś wejść, tylko czy apteczkę gdzieś tutaj nie dropną przypadkiem? Jest apteczka. Tutaj gdzieś jakiś jeszcze nie znajdziemy? Jest jeszcze jedna, dobrze. No, typie, dopiero co się podleczyłem. Bezczelny. Dobra, dobra, jest tutaj jakaś. Wbijamy do środka. Tu już nie jest tak fajnie widno. Skądś tu do mnie strzelono? Jak on się za mną znalazł, no. Nieśmiertelny. Za podejście to coraz gorzej, nie? Zawsze był tam jeden na górze, teraz nagle dwóch się tam zrobiło. Pójdźmy tędy. Może będzie nieco bezpieczniej. Ja nie wiem, skąd oni do mnie tutaj strzelają. Dobra. Aha, to jest jeden z wielu, tak?
Zapewne jeszcze na samą górę musimy wejść. Nie, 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 nie. Dobra. I chyba możemy stąd spierniczać. To będzie tutaj. Dobra, chyba dobrze idziemy. Okej. Zostawcie mnie, bandyci.
We lost the captain. Damn, that was a very fine man.
I teraz chociaż jestem w stanie stwierdzić, że faktycznie go straciliśmy, bo widziałem jego truchło. No i to chyba, moi drodzy, jest koniec kampanii brytyjskiej i początek kampanii radzieckiej. No to w kolejnym odcinku nowa historia i nowe tereny, na których będziemy toczyć walkę z nazistami w trakcie drugiej wojny światowej, rzecz jasna. No dobra, moi drodzy, to tyle z mojej strony na dziś. Mam nadzieję, że ten odcinek się wam spodobał. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!